Tak. Więcej wolno. I za
Teraz dopiero będzie. Wiadomo.
Jejku, jejku!
Ja zapalił światło, bo się przestraszył.
Gdzie tu jest, gdzie tu jest ten, który budował ten komin?
Ja cię wchodź.
Co to jest?
Ja się tutaj ledwo do tego komina zmieściłem, żeby w niego wejść.
Dzień dobry, święty Mikołaju.
Oj, muszę sobie usiąść.
No idź no usiądź sobie może koło Mikołaja.
Przyjdziesz do mnie?
Co?
A jak ty masz na imię?
Milan.
Milan? A powiedz mi, Milanku, czy ty byłeś grzeczny cały rok? Rodzice coś mówili, że nie bardzo.
Idź trochę bliżej do Mikołaja.
A powiedz mi, czy tam jest twój braciszek?
No już właśnie przyjechała to.
A kto to jak on ma na imię?
Marcel.
Marcel? A on był grzeczny?
Tak.
A ja chyba mam coś dla niego. Podasz mu? O, ale ja muszę znaleźć w tej dużej torbie, w twoim worku. Potrzymasz mi laseczkę? To taka prawdziwa świętego Mikołaja. Nie każdy może ją trzymać. To dla ciebie wielki zaszczyt. Podasz to swojemu braciszkowi, ja ci potrzymam tą laskę. Ale on śpi, biedactwo. Wiesz co? Ja tu mam tyle prezentów dla różnych dzieci. Mam też coś dla ciebie. Rozpakujesz? Rozpakuj.
Szybciutko, możesz potargać papier.
Pomóc ci? Nie, dasz sobie radę sam. No ty zuch chłopak jesteś, bardzo dzielny. O. Co tam może być? Co mi tam te elfy dla ciebie spakowały?
Co ty tam robisz?
Kto tu jest?
Gdzie?
Tam się ktoś włamywał.
A, to tylko święty Mikołaj.
Kominem jak wchodził ktoś. Dzień dobry.
Dzień dobry.
O, to jeszcze jedni goście.
A my byliśmy niedobrzy chyba.
Widzieliśmy, jak ktoś Milan wchodzi kominem.
Hmm.
I co to jest?
Jak myślisz, wystarczy ci to?
Ja oczywiście nie zauważyłem, ale...
Już nic więcej nie chcesz? Na pewno. A, to jak nic więcej nie chcesz, to ja już sobie idę. Ja mam jeszcze cały worek prezentów.
Sobie.
Kurde, to człowiek?
Tylko jutro do ciebie zadzwonię.
Jutro do mnie zadzwonisz i coś znowu będę musiał przechodzić przez ten komin?
Mhm.
Nie, ja już się nie zmieszczę do tego komina chyba.
Jutro Mikołaj już nie ma święta, już nie chodzi.
Dobrze, w
To powiedz, może
Tobie.
związku z tym, że skoro tobie, skoro uważasz, że tobie to wystarczy, to ja mam prezent dla twojej mamusi.
jeszcze niech ci coś da.
To możesz jej dać?
Dziękuję.
Mam też prezent dla twojego tatusia. Oni byli chyba niegrzeczni, dostają tylko po czekoladzie.
Dziękuję.
Twoi rodzice byli grzeczni? No to dlaczego tak elfy im mało prezentów dla nich spakowały? Naprawdę już wystarczy ci ten lizak? Nic więcej nie chcesz od świętego Mikołaja?
Weź jeszcze coś.
Weź coś, może my coś dostaniemy jeszcze.
Ja szybko. Wiesz, może Mikołaj coś da jeszcze.
Ja zobaczę, czy jest tutaj jeszcze coś dla Milana.
Dobra.
Mm. Jest. Co się mówi?
Dziękuję.
A umiesz może powiedzieć wierszyk? Jak powiesz mi wierszyk, to znajdę dla ciebie coś jeszcze.
Dobra.
Dobra.
Mamo, pomożesz?
No może ciocia Anitka pomoże? Ciocia Anitka była grzeczna w tym Mikołaju. No to.
No to wierszyk masz powiedzieć.
Ale wierszyk musi powiedzieć, nie musisz rozpakowywać.
No to, no to powiedz wierszyk najpierw.
Pomożesz.
No to dobra, najpierw odpakujemy i powiesz wierszyk, tak?
Mhm.
Szybciutko potargamy już papier. Ale Mikołaj zapakował.
No jest rozwalony.
O rany, rany.
No ja mam takich pomocników. Całe mnóstwo.
No i co teraz?
Jest teraz wierszyk, Milan.
To teraz wierszyk.
Jak nie powiesz wierszyka, bo ja mam coś jeszcze na sam lizak.
Zobaczcie, co Mikołaj jeszcze ma.
No.
Zobacz, cały wór.
Tak. Włożymy.
Nie powiesz wierszyka?
No powiedz wierszyk. No to jaki? A.
A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K.
No, tyle wystarczy na
No brawo, brawo.
Świetnie, to była prawie piosenka i następnym razem chciałem, żebyś mi zaśpiewał piosenkę, ale to załatwiłeś dwie sprawy za jednym razem. Oj, tu mi się, jak wyciągałem, potargało.
No i co to może być? Otwierasz?
No, tak.
Takiego czegoś nie miałeś?
No nie miałem.
A chciałbyś coś jeszcze?
Tak, no ale to z Mikołajem rozmawiaj, nie ze mną.
Nie.
No to może od Mikołaja się jeszcze poproś. Zobacz, może coś tam jeszcze przyniesie.
Jak myślisz, czy ja mam coś jeszcze w tym worku?
Eee, nie wiem.
No wiem co.
Czy coś masz jeszcze tam?
Jeszcze coś mam dla ciebie.
No.
Ale musisz mi teraz obiecać, że w przyszłym roku też będziesz grzeczny. I będziesz słuchał mamy, będziesz słuchał taty i będziesz robił porządek w swoim pokoju.
Nie. Tak.
Ale najważniejsze jest to, żebyś mył codziennie wieczorem zęby.
Wie będę.
Będziesz na pewno? To jak mi tak obiecałeś, to muszę ci to jeszcze dać.
I co się mówi?
Dziękuję.
Widzisz, ja mam jeszcze, Milanku, cały worek prezentów innych dla innych dzieci.
Wiem.
Pozwolisz, że będę już szedł.
Może już Mikołaj iść?
Wiem tylko, że jutro do ciebie przyjadę, bo ja wiem, gdzie ty mieszkasz.
A gdzie ja mieszkam?
Nie powiem, jutro ci odpowiem.
Jutro mi odpowiesz?
No.
Serdecznie zapraszam.
Dobrze, to powiedz, do jutra w takim razie, święty Mikołaju, tak?
Pozwolisz, że nie będę się już pchał przez komin, bo naprawdę niewygodnie było. Teraz jak już są drzwi otwarte, to wyjdę przez drzwi.
Dobra.
Dobra?
Milu.
Ach.
Odpakujemy prezent?
To cześć.
No, daj coś Mikołajowi, co tam na podłodze.
Cześć, pamiętaj, bądź grzeczny i myj zęby.
Dobra.
Bo jak nie będziesz tego robił, to za rok nie przyjdę.
Się sprawdzimy.
Dobrze, będę. Bo przecież, bo
Wszyscy słyszeli?
Tak. Wszyscy słyszę.
przecież już umiem myć.
Umiesz już myć?
No.
Jakbym miał trochę więcej czasu, to bym poszedł zobaczyć, ale już nie mam czasu.
Jesteś duży, nie?
Wie.
Pa, pa.
Do zobaczenia.
Pozdrów inne dzieci, nie?
Tak jest, inne dzieci czekają.
Pozdrów, Mikołaju, wszystkie dzieci.
A ktoś mi powie, którędy tu się wychodzi?
Ja cię, Mikołaju, wyprowadzę.
No.
Chodź, Milanku, dziękuję, Łukasz, co wyprowadzi Mikołaja.
O, idź sobie rozpakuj prezent.
Tu są drzwi?
No, idę, bo żeby się nie przeziębił.
No, chodź, Milanku.
Rozpakuj.
To dziękujemy Mikołajowi.
Dawaj, szybko rozpakowujemy.
Pa!
Ale niespodzianka, a my widzieliśmy, jak on wchodził, wiesz, Milan?
No chyba przez komin wchodził.
Widzieliśmy, jak on wchodził, myśleliśmy, że złodzieje i musieliśmy tu przebiegnąć szybko. O, dawaj, O, jaki smok chyba, ja cię.
Nie wiem, czy nie grzeje, no. Nie wiem, czy ta woda nie grzeje, wiesz?
Imagine.
To jest zimno?
Znaczy jest dwadzieścia stopni, no.
Ja. Fajne prezenty?
No.
Ekstra.
To otwieramy wszystko po kolei.
Mamo, patrz.
No! Zobacz, Kumaniek. Jejku, to jest to, co ci się marzyło. Nie trzeba otwierać pudełka. Tak? Czekaj, teraz będziesz rozrywał pudełka.
Chodź, wyciągniemy je, chodź na dole.
Czekaj, zobaczmy.
Chodź, siadaj. Ściągamy.
Kominek to już możemy zamknąć. Jak już Mikołaj wszedł przez ten komin. O rany, Marcelek też dostał jakieś pudełeczko.
Ja cię.
Marcel przespał Mikołaja.
<laughs> Jak się to wciąga, ej, ty. Mogłeś powiedzieć Mikołajowi, żeby ci pokazał lepiej.
O rany, o jak Mikołajek, dziękujemy. To założymy Marcelkowi i coś mu kupimy do pokoju w takim razie. Super, dziękujemy Mikołajowi, tak? Ale ten Mikołaj to wie normalnie, co te dzieci potrzebują. Czekaj, to schowiemy.
Otwieram. O, tu
Tak, zachować. O, tu trzeba tyle sił.
Nie?
Tyle.
Masz tyle siły, to dociągnij. O! No, ja. A może to można wyciągnąć, nie? Taśma jest.
Trzeba
One się poruszają! Ja cię kręcę.
Bo są narzędziami.
No nie, jak się włączyło, to ja nie wiem.
A wiesz, ten jest wkrętak.
No zaraz mi pokażesz.
A wiesz, ten jest wkrętak, a ten brusik, ten klepak. A ten Francuz.
Klepa? Ja cię, ty wszystkich znasz.
A ten biurka, a ten miarka, a tam z tyłu to piła.
Ja, a to?
No kombinerka.
Kombinerka?
No, ciocia ma zabawę.
Wszystkich tu znasz.
Co?
Ciocia ma zabawę.
Ale się zdziwiłeś, jak zobaczyłeś tego Mikołaja, co?
Zdziwiłeś się?
No, wystraszył jak.
Nie.
Nie zdziwiłeś się? Wiedziałeś, że on tu będzie?
Nie, no skąd mógłby wiedzieć?
Dobra, jedno.